Jakie wykształcenie ma Jolanta Kwaśniewska? Mąż wypada przy niej blado. W sezonie matur powraca temat wykształcenia znanych i lubianych. Jak wypada w tej kwestii była para prezydencka? Mało osób wie, że Jolanta Kwaśniewska ma gruntowne wykształcenie, wyższe niż jej mąż. Mało tego, zawirowania w edukacji sprawiły, że Aleksander Kwaśniewski miał niemałe problemy podczas najważniejszego etapu swojej kariery na scenie politycznej. Jakie wykształcenie ma Jolanta Kwaśniewska? Jolanta Kwaśniewska i Aleksander Kwaśniewski są małżeństwem od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Choć od czasu prezydentury polityka ich życie było pod czujną obserwacją mediów, to wykształcenie ich obojga wciąż bywa zaskoczeniem dla wielu osób. Zwłaszcza że o pewnych kwestiach od lat krążą w mediach całkiem błędne informacje. Jolanta, jeszcze wtedy o nazwisku Conty, po ukończeniu dziewięć L O w Gdańsku w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku podjęła studia na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Gdańskiego. Tam obroniła pracę dyplomową Państwo jako organizacja polityczna społeczeństwa globalnego. Poza nauką była bardzo aktywna, działała w licznych organizacjach studenckich i rozwijała zainteresowania w akademickim klubie jeździeckim. W mediach co jakiś czas pojawiają się plotki, że po studiach ubiegała się o aplikację sędziowską. Zaprzeczyła temu sama Kwaśniewska, w wywiadzie rzece Pierwsza Dama, wydanym w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Wykształcenie Aleksandra Kwaśniewskiego. Historie maturalne gwiazd pokazują, że nie wyniki egzaminów są wykładnią sukcesu i poczucia spełnionej kariery. Były prezydent ma oczywiście ten egzamin za sobą, ale już okres studencki obfitował u Kwaśniewskiego w spore zawirowania. Rozpoczął naukę na kierunku handel zagraniczny w Wydziale Ekonomiki Transportu Uniwersytetu Gdańskiego, ale jej nie skończył. Aleksander podszedł do dwóch egzaminów. Nie złożył też pracy magisterskiej, nie uzyskał zatem tytułu magistra. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, kiedy kandydował na prezydenta, brak wyższego wykształcenia okazał się sporym problemem. Sprawa otarła się nawet o Sąd Najwyższy, który jednak orzekł, że nie jest to przeszkodą w kampanii. Jak potoczyła się kariera Jolanty Kwaśniewskiej?
Po ślubie z Aleksandrem Jolanta przeprowadziła się do Warszawy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku starała się tam o pracę w Ministerstwie Sprawiedliwości, ale zrezygnowała z tego pomysłu. Okazało się, że jest w ciąży z córką Olą i postanowiła skupić się na nadchodzącej roli matki. Pracowała za to w studenckiej spółdzielni, a później w firmie polonijnej, produkującej biżuterię i części do sklepów IKEA. Odniosła tam spory sukces, finalnie zostając dyrektorką do spraw handlowych. Na początku lat dziewięćdziesiątych współtworzyła agencję nieruchomości, w której jednak zawiesiła działalność na czas pełnienia obowiązków pierwszej damy. W tym okresie aktywnie zajęła się działalnością charytatywną i społeczną. Jej najbardziej znanym projektem jest oczywiście działająca do dziś Fundacja Porozumienie Bez Barier. W ostatnich dwóch dekadach realizowała się też w mediach. Prowadziła autorskie programy na T V N Style na temat sztuki eleganckiego ubioru, wydała też kilka poradników poświęconych tej tematyce. Przez pewien czas wraz z Olą Kwaśniewską występowała w formacie matki i córki, czyli rodzinny Galimatias.